Milena Rostkowska, Galant. Dzień dobry. Zaczynamy od tego, co najbliższa doba przyniesie nam nad Europą, ale już za chwilę sprawdzimy kolejne dni. A tam od razu powiem, sporo się dzieje. Nad Polską wędrują chmury frontów atmosferycznych, psując nam pogodę, przynosząc opady deszczu, ale miejscami także deszczu ze śniegiem. Do naszego kraju chwilami powieje nieco chłodniejsze powietrze, ale powieje nieco mocniej w górach i nad morzem. Dobrze, czas na szczegóły. Najpierw najbliższa noc, a ta pochmurna z opadami deszczu na północnym wschodzie deszczu ze śniegiem, podobnie w rejonie Krakowa oraz w Gorzowie Wielkopolskim. Natomiast w górach opady śniegu i tam najchłodniej w Zakopanem -4. 2 stopnie w Warszawie, 3 we Wrocławiu i w Opolu. Wiatr południowo-zachodni umiarkowany mocniej powieje w górach, tam porywy nawet do 90 km na godzinę. Tak jutro nad naszym krajem będą wędrowały chmury i już widzimy, że z zachodu na wschód przewędruje front atmosferyczny, psując nam pogodę. Także jeszcze o świcie na wschodzie możemy liczyć na pogodne niebo, a po południu od zachodu pogoda będzie się poprawiać. Pomorze, Kujawy i Wielkopolska pochmurno z opadami deszczu. W ciągu dnia przejaśnienia, opady powinny zanikać. Temperatura do 4 stopni, wiatr południowo-zachodni umiarkowany, ale nad morzem powieje mocniej. Na Warmii, Mazurach, Mazowszu i na Podlasiu podobny typ pogody, to znaczy chmury, opady deszczu, miejscami zwłaszcza w pierwszej części dnia opady deszczu ze śniegiem, a temperatura od 1 do 4 stopni, wiatr umiarkowany. Na południowym wschodzie temperatura od 2 do 5 stopni, opady deszczu, deszczu ze śniegiem to w rejonie Zakopanego oraz w Kielcach. W górach silny, porywisty wiatr, porywy mogą sięgać 90 km na godzinę, poza tym wiatr umiarkowany. Na południowym zachodzie także umiarkowany wiatr, tu chmury, opady deszczu, deszczu ze śniegiem w Katowicach, natomiast ziemia lubuska bez opadów, tu pogoda szybko będzie się poprawiać. Temperatura do 6 stopni, niskie ciśnienie, tylko 993 hektopaskale. Co przyniosą następne dni? Czwartek na północy z opadami deszczu ze śniegiem i tu najchłodniej 1-2 stopnie. Poza tym deszcz i nawet 10 stopni na południowym zachodzie. W piątek temperatura od 1 do 2-3 stopni, centralna i południowo-zachodnia Polska z opadami deszczu ze śniegiem. Poza tym będzie padać deszcz. Sobota to kolejny powiew zimy. Na północnym wschodzie w ciągu dnia -1 i to najwyższa wartość, jaką zobaczymy na termometrach w sobotę. W centrum około zera, cieplej na południowym wschodzie. No i wszędzie spodziewamy się opadów deszczu ze śniegiem bądź śniegu. W niedzielę śnieg na wschodzie, deszcz ze śniegiem w centrum, na zachodzie pogodne niebo, a w piątek nigdzie nie